Siema, siema, tutaj Rychu, witam was w kolejnym 37. odcinku z serii Wiedźmin 2 Zabójcy Królów na moim kanale. Jak wiemy, nadal jesteśmy u poszukiwacza piór. No i dzisiaj wrócimy sobie po raz ostatni do niego, żeby skończyć wątek pod tytułem Wór pełen piór. Te ekrany wczytywania są czasami wkurzające. Muszę sobie jeszcze troszkę przyciszyć grę. No to chodźmy. Ciekawe, czy po wczytaniu gry harpie się zrespiły. Nie, nie zrespiły się. A to szmaty. No nie zrespiły się. No coś takiego. Dobra, co tu mamy jeszcze? No Zabójcy Królów to oczywiście jest główny wątek, więc tego nie skończymy. Którego questa jeszcze by tu wziąć? Ale dobra, zrobimy sobie questa na harpie, tak żeby tu mieć wszystko skończone i wtedy zajmiemy się robieniem questa pod tytułem Włócznia przeznaczenia, aczkolwiek ja jeszcze nie mam wszystkich piór. Ile mi ich tam brakuje?
Cztery jeszcze potrzebuję. Dobra, bo mam cztery, potrzebuję jeszcze czterech. A, no szkoda, szkoda. Dobra, będziemy po prostu chodzili i szukali. No a tam nie chcę iść jeszcze. Jeszcze nie chcę iść przez mgłę. No wprawdzie medalion zrobi nam magiczne dysonanse i rezonanse i inne tego typu rzeczy. Ale to nie jest to, czego ja oczekuję. Ciekawe też, gdzie może być łotr, od którego muszę kupić, od którego muszę wygrać w zasadzie tą włócznię. Oczywiście ta włócznia to jest nawiązanie do... O, to jest oczywiście nawiązanie do włóczni przeznaczenia, którą to podobno przebito bok Chrystusa. Z tą włócznią to w ogóle ciekawe rzeczy są, bo włócznia ta oczywiście, ta w naszym świecie, ona oczywiście istnieje, tak? To nie jest tak, że ona nie istnieje, że to jest jakiś zmyślony wątek, że albo jakaś legenda, coś w rodzaju Świętego Grala, bo Grala nikt nigdy nie odnalazł, ale... A sama włócznia oczywiście istnieje, jest dzisiaj przechowywana w muzeum w Wiedniu. Z tego co pamiętam, kiedyś robiono jej badania, no i nie są one jednoznaczne, ponieważ włócznia ma dosyć specyficzny kształt. Przypomina bardziej... Oczywiście po drzewcu nic nie zostało, została tylko ta metalowa część. No i ta metalowa część przypomina bardziej stalówkę pióra, gdzie ma ona taką szczelinę jakby w środku. No i w tej szczelinie Coś tam jest wbite do środka, w tej szczelinie, wklepane jest po prostu, tak jakby kowal wziął i coś tam wbił do środka. No a z zewnątrz ma ona złotą obudowę. Robiono tam różne badania tego. Okazało się, że obudowa pochodzi ze średniowiecza. Sama włócznia pochodzi z IV wieku, więc no włócznia raczej nie może być włócznią Longinusa, czyli tak mi się wydaje, że on się nazywał Longinus, ten właśnie legionista, który przebił bok Jezusa, ale w środku okazało się, że coś tam jeszcze jest w środku w tej włóczni. I podejrzewam coś, co mówi się, że to niby jest gwóźdź, którym przybito Jezusa i właśnie nie byli w stanie naukowcy określić daty powstania tego czegoś, co tam jest w środku, więc no możliwe, że ten gwóźdź jest naprawdę takim gwoździem. Właśnie kształt i rozmiary i wszystko inne no idealnie pasuje. Dobra, weźmiemy sobie tracking tego questa. Więc no możliwe, że włócznia jest autentyczna i że to rzeczywiście jest ta właśnie no, magiczna niemalże włócznia Jezusa. Ewentualnie może nawet nie sama włócznia, co właśnie ten gwóźdź mogą być prawdziwe. Jeżeli jest to naprawdę taki gwóźdź, którego użyto do ukrzyżowania, no to prawdopodobnie byłaby to największa relikwia w świecie chrześcijańskim, najważniejsza relikwia, która miałaby bezpośrednio kontakt z ciałem Jezusa, więc no poza całunem turyńskim, który nie do końca wiemy, czy jest prawdziwy, czy nie, bo no, są po prostu pewne wątpliwości też co do jego datowania, to prawdopodobnie to właśnie taka włócznia byłaby najważniejszą relikwią, a co też za tym idzie, no oczywiście byłaby praktycznie bezcenna. Jeszcze porozmawiamy sobie, zobaczymy.
Słyszałem, że masz grot włóczni Iorwetha.
Ano mam.
Ano przydałby mi się ten grot.
Nie ma mowy. To moje trofeum. Ograłem największego elfiego zabijakę. W pewnych kręgach jestem bohaterem.
W co graliście?
W kościanego pokera.
Swego czasu dość często rzucałem kośćmi.
To wyzwanie?
Mhm.
Mam nadzieję, że nie oczekujesz taryfy ulgowej. Uprzedzam, orżnę cię bezlitośnie i żadna klątwa tego nie zmieni.
Zaczynajmy.
No dobra. No i co my tutaj mamy? 6, 6, 4, 4. No ja mam dwie pary, a co on tam ma? Kurde. On miał trójkę.
Przegrałeś, Wiedźminie. Jak ten, jak mu było, Blaskowicz.
Co to za jeden?
Też szukał magicznej włóczni, tyle że losu czy przeznaczenia. Stare dzieje, nieważne. Jakbyś chciał zostawić w mojej sakwie jeszcze kilka orenów, to jestem do twojej dyspozycji.
No to zagrajmy, musimy wygrać z nim. Musimy z nim wygrać. To jest naprawdę słabe, bo totalnie musimy się oprzeć na RNG, i to nie zależy od naszego skilla, czy my to wygramy, czy nie, tylko od farta, tak? Musimy po prostu mieć farta. No i tak to ja mogę tutaj próbować i do usranej śmierci.
Przegrałeś, Wiedźminie.
Co to za jeden?
Dobra.
Też szukał magicznej włóczni, tyle że jakbyś...
Bywaj.
Rewanż?
Z przyjemnością.
Tak to ja mogę próbować i do usranej śmierci, a mogę trafić... A mogę trafić właśnie i już za pierwszym podejściem, bo no w tym momencie to jestem zależny od tego, co... No i to jest trochę bez sensu ten quest. Bo tak to ja mogę próbować...
Przegrałeś, Wiedźminie.
No dobra,
Co to za...
Też jakbyś...
wiem, no dobra, jeszcze raz. Ja pierdzielę, jaki debilny quest, naprawdę.
Naprawdę, tak to ja mogę sobie i próbować i do śmierci, bo jak nie będę miał farta, to ja tego w życiu nie wygram, a jak i przegram tutaj kilka tysięcy tych orenów, a jak będę miał farta, to wygram za drugim podejściem. O, i teraz mam na przykład trójkę. No i on... Ja pierdzielę, jakie to jest kurwa głupie! Kto to wymyślił? No dobra, no tak, i jedziemy jeszcze raz.
Przegrałeś, Wiedźmin. Co to Też jakbyś...
Jakie głupie. Kurwa, kto to wymyślił? Bo dlaczego to jest tak głupie i tak debilne? Bo opieramy się na RNG w tym momencie, czyli no, praktycznie na generatorze liczb losowych. No i co on ma? Jedynka, dwójka, trójka, trójka, szóstka. No i wypadnie mu czwórka i ma wygrane. Ja bym musiał trafić jedynkę. Że mam na to takie szanse jak na to... O!
Grasz jak zawodowy szuler, ale cóż, słowo się rzekło, grot jest twój.
Dzięki, Skalen. Słyszałem, że masz jeszcze parę interesujących drobiazgów do wygrania.
Coś się znajdzie.
Okej, rozumiem, że kurwa to jest magiczne zaklęcie w Wiedźminie i jak się poprzeklina, to wtedy wszystko zaczyna działać. No dobra. Symbol wiary, teoria spisku, to nie, wieczna bitwa. Dobra, idziemy jeszcze raz robić questa na pióra. Rozumiem, że Wiedźmin z racji tego, że jest polską grą, to ma nawiązanie do seksmisji, tak? I tu po prostu jak się powie, no kurwa mać, to w tym momencie gra się rozblokowuje i nagle wszystko działa. Rozumiem, że tak to działa. No dobrze, no rozumiem, że będę musiał czasami użyć po prostu tego zaklęcia.
Ale ten quest był naprawdę głupi, bo on zależał od generatora liczb losowych, a nie od tego, czy po prostu, czy ma się skilla, czy ma się mózg, czy ma się cokolwiek, tylko od tego, jak poleci ten, jak poleci, jak kości polecą. No chyba że tam ten skrypt był wbudowany, że on miał po kilku partiach poddać tą partię. A wracając do włóczni, no to włócznia oczywiście była w posiadaniu wielu ważnych ludzi, między innymi Napoleon ją miał, Adolf ją miał, no wielu, wielu ją miało. I warto zauważyć, że zawsze w czasie, kiedy ją mieli, mieli w rękach los świata. W momencie, kiedy jej nie mieli, no szczęście i nieraz życie ich opuszczało. Taka ciekawostka. Na przykład Patton miał też przez kilka godzin w swoim posiadaniu tą włócznię i też wtedy jako dowódca tych wszystkich armii alianckich, w sensie no nie najwyższy dowódca, ale jako jeden z głównych, miał bardzo dużo do powiedzenia na ten temat. Na temat tego, co będą robić. O, a tutaj nadal nie mam tego klucza. No i dziwne kamienie. Widzę tylko ptaki wszędzie, czyli jedno jeszcze się nie zrespiły nam te harpie, a naprawdę chcę zrobić tę questa, żeby tu po prostu nie wracać już później. No i to łażenie. Szkoda, że tej płotki nie ma, no niestety płotka pojawia się dopiero w trzeciej części. No dobra. Skoczymy jeszcze raz do Aedirnczyków. Sprzedamy im wszystko, czego nie potrzebuję, bo ja tych rzeczy będę miał naprawdę mnóstwo do sprzedania, a nie chcę, żeby Geralt po prostu mi się przeciążył. Jeszcze pamiętajmy, że w jednym z kanionów widziałem trolla, którego też bardzo chciałbym właśnie zarąbać. No, myślę, że mogą być za niego jakieś fajne punkciki. Więc jeszcze trzeba będzie pójść zarąbać trolla. Problem w tym, że tam pewnie nie ma jakiejś fajnej skałki, wokół której mógłbym owego trolla wykajtować. Swoją drogą zobaczmy, jak wygląda ta włócznia.
Nie mogę nic niestety z nią zrobić, nie mogę jej podejść, zobaczyć, no ale jak wiemy, to jest właśnie takie nawiązanie do tej włóczni. Swoją drogą, po co w ogóle, skąd w ogóle wzięła się ta cała włócznia Jezusa i w ogóle po co tamten legionista przebił Jezusowi ten bok?
Emo?
No to jest akurat dosyć zrozumiałe, ponieważ chodziło o to, że w momencie, kiedy skazaniec był za długo na krzyżu, a z racji, że tam się zbliżało żydowskie święto, no to po prostu łamano mu nogi, żeby nie miał się jak podeprzeć i żeby się udusił, tak? Kiedy podeszli do Jezusa, popatrzyli, że no, ten już chyba nie żyje. No i dla sprawdzenia po prostu jeden z legionistów wbił Jezusowi właśnie włócznię w bok, żeby mieć pewność, że już nie żyje. Posprzedajemy te bardziej pospolite składniki, bo nie wszystkie chciałbym też sprzedawać. Może się na przykład okazać, że tkanka Keirana będzie mi do czegoś jeszcze potrzebna, że to jest, potem się okaże, że to jest naprawdę jakaś dobra rzecz, a ja sobie ją właśnie sprzedam za jakieś tam grosze, tak? Dobra, chodźmy jeszcze tu, co my tu mamy. Dratwa. Okej. Te rzeczy z tego krabopająka sobie zostawię, bo krabopająka trudno znaleźć. Przynajmniej ja na razie widziałem je tylko dwa.
Więc podejrzewam, że to nie jest jakaś super częsta jednostka, którą można napotkać. No dobra, Geralt jest już trochę odciążony. Dobra, powinny już nam się wreszcie zrespić te zasrane harpie, bo chciałbym porobić już tego questa i już tam nie wracać więcej. Chociaż fajna muzyka jest. No niestety, ale biegania w Wiedźminie to mamy dużo. I to jest akurat mechanika, którą sztucznie wydłuża się rozgrywkę. Bo po prostu w momencie, gdyby nie było tych kanionów, no to ja mógłbym oczywiście polatać w linii prostej, bo w linii prostej te wszystkie miejscówki są znacznie bliżej siebie. Poza tym to, że tak nam się wydaje, że tego tyle jest, to jest też efekt tego, że po prostu mamy kamerę blisko do Geralta przystawioną i ja nie za bardzo nawet mogę odsunąć tą kamerę. Ja w tym momencie scrolluję myszką, ale nie mogę nawet odsunąć tej kamery. Cholera, dalej nie widzę tych harpi. No niech to szlak. Niemożliwe, żeby one się miały tak długo respić. Dobra, zrobimy to inaczej.
Uszanowanie.
Zrobimy tak. Odpoczynek.
Dziwny jesteś.
Wiem. Dobra, do godziny 7 rano. Teraz zrobimy tak. Jeżeli ich tu nie będzie, to ruszamy przez... O, są.
Nigdy się nie nauczą.
Fajne jest to, że Geralt po wycelowaniu automatycznie podchodzi do... automatycznie po prostu rzuca się na cel, że ja mogę pozwolić sobie na to, że tylko się odwracam, klikam i Geralt sam podbiegnie do celu. Dobra.
Mam pióra. Mam nadzieję, że to już koniec.
Przebiorę je i wybiorę te najlepsze. Proszę, zapłata z małą premią.
Co mam zrobić z resztą piór?
A co tam chcesz? Na razie niczego nie potrzebuję. Bywaj.
Dobra, zejdziemy sobie jeszcze na dół i zobaczymy, czy są tu jeszcze jakieś harpie. A, jeszcze jedna leci. O, jeszcze jedna. Ale jak widać, ataki szybkie to nie są najlepsze. Ataki mocne, spójrzcie. O, mocnym atakiem. Chociaż nie, dobra, mocne ataki też się nadają. Wow. Dobra, nie zamierzam nawet zbierać tych piór, bo po prostu nie będę ich nawet sprzedawał, to są jakieś groszowe sprawy.
Cholerne potwory.
No. To było chyba na tyle, jeśli chodzi o harpie. Musimy jeszcze dokończyć questa, musimy wrócić do tego gościa. Zaraz zobaczycie, po co były mu potrzebne pióra.
Tak, jesteś piękna, moja królowo, moja pani. Wyglądasz naprawdę wspaniale. Całe gniazdo ci zazdrości.
Nie potrzebuję tego pióra, weź je proszę. Może jednak weź to pióro. Mnie nie jest potrzebne.
Dziękuję, mnie też nie.
Temu kolekcjonerowi znaczy.
Tak, tak, temu samemu.
Ciekawe, dlaczego potrzebował akurat tylu piór.
Może ma tyle miejsc w klaserze?
A jakie to ma znaczenie?
Bardzo duże.
Cóż, nie znam się na kolekcjach. Ciepło, jak na tę porę roku.
Faktycznie, zazwyczaj bywa zimniej.
To pewnie przez tych magów.
Wymyślają te swoje eksperymenty. Świat zmieniają. Jeszcze coś niedobrego z tego wyjdzie.
No, no, aż strach pomyśleć.
No, to chyba wiemy, po co mu były te wszystkie pióra. <laughs> Boże. A, CD Projekt. Dobra. Klątwa krwi. Tak? Nie. Tak. Dobra, włócznie przeznaczenia zrobiliśmy, no teraz klątwa krwi. No to idziemy oddać grot włóczni przeznaczenia królowi Henseltowi. Podejdziemy sobie tylko pod mgłę i przejdziemy się tam w następnym odcinku, bo ta przeprawa może trochę zająć. A ten odcinek jest już wystarczająco długi, tak więc wiem, że tu było dużo więcej łażenia niż walczenia, no ale cóż, takie odcinki też się zdarzają. Tak więc jeżeli wam się podobało, to komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, oceniajcie. Pamiętajcie o poleceniu kanału znajomym, ponieważ może znajdą oni tutaj coś dla siebie. A ja zapraszam was już wkrótce na kolejne odcinki z Wiedźmina dwójki, gdzie przejdziemy znowu przez pobojowisko, no i ruszymy do króla Henselta, żeby oddać mu grot włóczni przeznaczenia. Ale to dopiero w kolejnych odcinkach. Dzięki, że oglądaliście. No i na razie.